Wrócisz tam w podskokach i będziesz tańczył, dopóki nie oddasz mi winnych pieniędzy, co do złotówki!
Au, no już raczej kurwa nie, jak demolujesz mi twarz.
Nie widzę w tym problemu.
Ale powiedziałeś...
Ubierzemy cię w jakiś słodki kostiumik i nałożymy maskę na ten szpetny ryj. Pamiętaj, że są to dla twojej dupy, nie twarzy.
Puszczaj!
Ile jeszcze spierdolisz swojej roboty, nim w końcu nauczysz się, gdzie jest twoje miejsce?
A!
Och, skarbie.
Ja nie chciałem.
Jaka szkoda.
O nie, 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 nie. Błagam.
Twoje śmieszne błagania nie wchodzą już w rachubę, kotku. Naprawdę starałem się tolerować zarówno ciebie, jak i te twoje pierdolone bunty. Zabijałem dziwki za ułamek tego piekła, które sprawujesz mi na co dzień. Tatuś ma dość. Należysz do mnie. Gdy każę ci tańczyć, mówisz tak, Wal. Gdy każę ci ssać kutasa, mówisz tak, Wal. Tak to już zawsze było. I tylko tyle będziesz od dzisiaj potrafił.
Czy możemy już zacząć?
A? Nie, tatusiu, nie! Przepraszam. Nie chciałem ci uderzyć. Błagam. Będę tańczyć. Będę ssać kutasy. Zrobię cokolwiek mi rozkażesz, Wal. Wal!